Teledziennik, środa, 14 lutego. Rafał Dziewięcki, dobry wieczór. 14 lutego, czyli Walentynki, Dzień Świętego Walentego lub, jak kto woli, Dzień Zakochanych. Z tej okazji wszystkich, którzy kogoś kochają oraz wszystkich, którzy są kochani, prosimy o przyjęcie najlepszych życzeń od całego zespołu Telewizji Dami. A teledziennik rozpoczynamy od skrótu najważniejszych informacji dnia. Nie ma obaw, że w Radomiu zabraknie węgla dla szkół i służby zdrowia. Dwóch lekarzy i pielęgniarka zostało pobitych przez pacjenta na oddziale chirurgicznym Wojewódzkiego Szpitala Zespolonego w Radomiu. Według prezydenta Radomia Rejonowy Urząd Pracy opóźnia rozpatrywanie wniosków na roboty publiczne. Urząd Pracy twierdzi, że działa zgodnie z zaleceniami przełożonych. Strajk w niektórych kopalniach węgla kamiennego spowodował, że radomianie kupują w składach opału dwa razy więcej węgla. Mimo to nie ma obaw, że w Radomiu zabraknie węgla dla szkół i służby zdrowia. Gdyby jednak strajk się przedłużał, Wojewódzkie Przedsiębiorstwo Energetyki Cieplnej zapowiada ograniczenia w dostawach ciepłej wody.
Zwiększony popyt na węgiel trwa od 2 dni. W składzie opału przy ulicy Czarnej dotychczas sprzedawano po 50 ton węgla dziennie. Teraz sprzedaje się po 120, jednak nie zachodzi obawa, że opału może zabraknąć.
Z tych kopalń, z których my bierzemy węgiel, w tej chwili nie strajkują i dostawy są. Ten węgiel, który zamawiamy, przychodzi rytmicznie i do tej pory nie było zahamowań sprzedaży.
Strajk w kopalniach prawdopodobnie nie spowoduje przerw w ogrzewaniu szkół i szpitali. W Wydziale Oświaty Urzędu Miejskiego poinformowano nas, że żaden z dyrektorów nie zgłaszał, iż w placówkach może zabraknąć węgla lub koksu. Podobnie jest w szpitalach. Jedynie przedstawiciele WPEC twierdzą, że zapas opału wystarczy na 2 tygodnie. Brak środków finansowych nie pozwolił przedsiębiorstwu na wystarczające zakupy. Ich zdaniem zaostrzający się protest górników może przerwać dostawy węgla i koksu, co w konsekwencji może doprowadzić do ograniczenia dostaw ciepła. W pierwszej kolejności będzie to dotyczyć najbardziej zadłużonych spółdzielni mieszkaniowych wobec WPEC.
Do pobicia dwóch lekarzy i pielęgniarki doszło w poniedziałek na oddziale chirurgicznym Wojewódzkiego Szpitala Zespolonego w Radomiu.
38-letni pacjent oddziału chirurgicznego radomskiego szpitala rzucił się na pielęgniarkę i pobił ją, po czym uderzył butelką lekarza, który stanął w obronie kobiety i zmiażdżył mu nos. Innego lekarza pogryzł. Jak dowiedzieliśmy się nieoficjalnie, pacjent cierpi na zaburzenia psychiczne. Poszkodowani członkowie personelu medycznego odmówili skomentowania zdarzenia przed kamerami. Twierdzą, że przyczyna zachowania się pacjenta leży w jego chorobie.
Rejonowy Urząd Pracy opóźnia rozpatrywanie wniosków na organizowanie robót publicznych, uważa prezydent Radomia Kazimierz Wlazło. Kierownik Rejonowego Urzędu Pracy twierdzi, iż postępuje zgodnie z zaleceniami Krajowego Urzędu Pracy. Poinformowano na posiedzeniu Rejonowej Rady Zatrudnienia.
Prezydent Radomia Kazimierz Wlazło wystosował pismo do Rejonowej Rady Zatrudnienia, w którym informuje, iż Rejonowy Urząd Pracy opóźnia rozpatrywanie wniosków gminy dotyczących organizowania robót publicznych. Aktualnie miasto czeka na rozpatrzenie 4 takich wniosków przez Urząd Pracy. Krystyna Andraszek, kierownik Rejonowego Urzędu Pracy w Radomiu, wyjaśniała, że kieruje się zaleceniami szefa Krajowego Urzędu Pracy. Wynika z nich, że roboty publiczne powinny obejmować takie zadania inwestycyjne, jak na przykład budowa sieci wodociągowej czy telekomunikacyjnej lub dróg i mostów. Chodzi o to, aby tworzyć nowe, stałe miejsca pracy lub infrastrukturę przyciągającą inwestorów. Dlatego należy ograniczyć wydatki na takie prace jak na przykład roboty malarskie. Według przedstawicieli władz miasta zalecenia Krajowego Urzędu Pracy nie mają podstaw prawnych, gdyż brak takich zapisów w ustawie o zatrudnieniu i bezrobociu. O wyjaśnienie tej sprawy Rejonowa Rada Zatrudnienia ma zwrócić się do Wojewódzkiego Urzędu Pracy i Wojewódzkiej Rady Zatrudnienia.
Roman Biernacki, polski przedstawiciel Rupper Ceramics, spotkał się wczoraj z Maciejem Trzaskowskim, dyrektorem Wydziału Polityki Regionalnej i Przekształceń Własnościowych Urzędu Wojewódzkiego. Było to spotkanie robocze, podczas którego złożono ofertę m.in. na zakup zakładu produkcji płytek ceramicznych w Skrzyńsku. Urząd Wojewody przystąpi do procedury umożliwiającej prywatyzację części zakładu metodą tzw. szybkiej sprzedaży. Oznacza to przygotowanie programu sprzedaży oraz uzyskanie na nią zgody Ministerstwa Przekształceń Własnościowych. Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej zabiega o utworzenie w Radomiu domu opieki dla osób psychicznie chorych. Obowiązek tworzenia takich ośrodków nakłada na pomoc społeczną ustawa z 1995 roku o ochronie zdrowia psychicznego.
Ustawa o ochronie zdrowia psychicznego, która weszła w życie w styczniu ubiegłego roku, nakłada na ośrodki pomocy społecznej obowiązek zapewnienia osobom ze schorzeniami psychicznymi, które nie wymagają hospitalizacji, opieki w domach dziennego pobytu. W Radomiu nie ma jak dotąd placówki, w której chorzy mogliby korzystać z terapii zajęciowej. Do Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej zgłasza się wiele osób zainteresowanych taką formą pomocy.
W tej chwili mamy pod opieką około 100 osób chorych psychicznie, usługami opiekuńczymi, jednak jest to spora liczba osób, które potrzebują tej pomocy. Zresztą ustawa Nałożyła też pewne obowiązki, żeby osoby, które nie wymagają hospitalizacji, były jednak ze szpitala wypisywane i mogły funkcjonować w środowisku.
Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej zabiega o utworzenie takiej placówki od roku.
Rok temu złożyliśmy do Komisji Rady Miejskiej projekt o uruchomienie takiej placówki. Został ten nasz projekt odrzucony. Radni motywowali to tym, żeby ten ośrodek, ten dom uruchomiony został ze środków administracji rządowej, ze środków wojewody radomskiego.
Obecnie trwają rozmowy dotyczące współfinansowania domu opieki dziennej dla osób psychicznie chorych z budżetu gminy i wojewody. Władze miasta poszukują już odpowiedniego lokalu na potrzeby takiej placówki.
Do słupów latarni ulicznych w Radomiu mocuje się coraz więcej różnego rodzaju plansz. Są to informacje o usługach, strefie ograniczonego postoju, ale także znaki drogowe.
Jeden z takich znaków zawieszono ostatnio na słupie u zbiegu ulic Dzierzkowskiej i 25 czerwca. Znak jak wiele innych, tyle tylko, że znacznie większy od tradycyjnych, prostokątny na solidnej metalowej ramie. Informuje o obowiązujących kierunkach jazdy na trzech pasach ruchu między ulicami Dzierzkowską a Żeromskiego. Wysokość, na jakiej został umieszczony, też bardzo nietypowa, budząca wiele krytycznych uwag.
Przede wszystkim jest on niewidoczny, jadąc od strony dworca ulicą 25 czerwca. Jest to znak mało zauważalny, a poza tym myślę, że powinien być wyżej ustawiony i zawieszony. Ułatwiałoby to oczywiście ustawienie się dogodne na dogodnym pasie ruchu.
Tablica jest. Oszczędność na czasie jej instalowania również. Komu służy? Nie bardzo wiadomo. Kierowcy, którzy jej nie widzą, mogą pomylić najwyżej pasy. Przechodnie mierzące ponad 150 cm wzrostu ryzykują znacznie więcej.
Wyróżnienie za udany debiut na odbywającym się w Kaliszu 18. przeglądzie uczniowskich kameralnych zespołów muzyki dawnej Schola Cantorum otrzymał męski zespół wokalny działający pod kierunkiem Agnieszki Dąbrowskiej przy Młodzieżowym Domu Kultury w Radomiu. W przesłuchaniach konkursowych wzięły udział 42 zespoły reprezentujące 30 województw. Na 20 debiutujących zespołów wyróżnienia takie otrzymały tylko 4.
14 lutego to Dzień Świętego Walentego, patrona zakochanych. Ze świętem tym związana jest tradycja przesyłania anonimowych kartek z życzeniami i wyznaniami miłości osobom bliskim.
Tradycja obchodzenia Dnia Świętego Walentego przybyła do nas z Anglii. Według legendy dawno temu żył bogaty człowiek o imieniu Walenty, który przed śmiercią przekazał wszystkie pieniądze biednej dziewczynie. Został przez Brytyjczyków nazwany świętym od miłości. Tradycyjnie 14 lutego wysyła się osobie ukochanej kartkę z sercem, której się nie podpisuje. Osoba obdarowana powinna odgadnąć, kto jest nadawcą. Mimo że w Polsce święto to obchodzone jest dopiero od kilku lat, liczba przesyłanych kartek jest coraz większa. Czy dużo było dzisiaj kartek walentynkowych?
Wyjątkowo dużo. To znaczy tak można porównać to do świątecznego okresu, jak przed świętami jest kartek. I bardzo miłe, nawet miałem taką kartkę napisaną, że panie listonoszu, proszę doręczyć koniecznie 14 lutego.
Z okazji Dnia Świętego Walentego Poczta Polska wydała okolicznościowy stempel z czterolistną koniczynką, którym wystemplowano wszystkie walentynkowe kartki.
Chroniąc godność ludzkiego życia, to temat spotkania poświęconego problematyce kobiet i rodziny, które odbędzie się 19 lutego w poniedziałek o godzinie 17 w klubie Stowarzyszenia Civitas Christiana przy ulicy Traugutta 40. W spotkaniu weźmie udział Ewa Kowalewska, jedna z liderów Polskiej Federacji Ruchów Ochrony Życia. Informacje sportowe przygotował i przedstawi Piotr Szprendałowicz.
Witam sympatyków sportu. Radomscy brydżyści rozegrali lutową edycję korespondencyjnych Mistrzostw Polski par. Z grona 22 duetów najlepiej licytowali Mieczysław Kicior i Andrzej Sławiński z Mikiradu. Na drugiej pozycji uplasowała się para niezależnych Stanisław Bajson i Jan Pijanowski, zaś na trzeciej Piotr Kucharski z Poloneza Esso w parze z Mirosławem Rafalskim z Mikiradu. Andrzej Lipiński z AZS-u Radom został zwycięzcą błyskawicznego turnieju szachowego rozegranego w Centrum Kultury Południe. Dalsze miejsca w czołówce zajęli również szachiści AZS-u, drugi był Marek Zych, a trzeci Robert Fischer.
Na zakończenie przypominamy najważniejsze informacje dnia. Nie ma obaw, że w Radomiu zabraknie węgla dla szkół i służby zdrowia. Dwóch lekarzy i pielęgniarka zostało pobitych przez pacjenta na oddziale chirurgicznym Wojewódzkiego Szpitala Zespolonego w Radomiu. Według prezydenta Radomia Rejonowy Urząd Pracy opóźnia rozpatrywanie wniosków na roboty publiczne. Urząd Pracy twierdzi, że działa zgodnie z zaleceniami przełożonych. W tym wydaniu teledziennika to już wszystko. Zapraszam na następne jutro o godzinie 17:20. Do zobaczenia.